No siemanko moi drodzy, witam Was w następnym odcinku przygotowań do challenge'u dwieście dwadzieścia kilo w martwym ciągu i mila poniżej pięciu minut tego samego dnia. Słuchajcie, nie udało mi się tutaj nagrać głosu, nie wiem dlaczego kamera nie odebrała tego, więc powitanie dograne, ale zapraszam Was do oglądania.
Jesteśmy właśnie na stadionie, jak możecie zauważyć, spójrzcie na to, no sam śnieg w sumie. Nie jest odśnieżona, nic takiego, ale powiem wam, to nie jest śliskie, więc spoko. Ostatnio byłem tu z ziomkiem i biegaliśmy po ósmej rano. Biegaliśmy po ósmej rano, no i praktycznie było lodowisko tutaj, że się nie dało nic zrobić. A po tym da się normalnie biegać, po tym śniegu, więc spoko. Widać też są ślady, więc ktoś biegał. Dzisiaj danie główne to cztery sześćsetki i cztery czterysetki, łącznie cztery kilometry pracy. sześćsetki chcę pobiec, jak pobiegnę po trzy dwadzieścia, trzy dwadzieścia dwa to będę bardzo zadowolony, a czterysetki około trzy piętnaście, trzy trzynaście. Mam tak naprawdę jeszcze takie dwa dobre dwa miesiące pracy, więc w ten sposób to buduję. Przebiegłem teraz trzy i pół kilometra. Rozgrzeję się jeszcze trochę. No i lecimy. Lecimy, bo niedługo się też zrobi ciemno, w sumie tak za czterdzieści minut. Jest zimno w ogóle. Nie jest za przyjemnie. Ok guys, słuchajcie. E, oczywiście nie nagrałem i teraz dopiero jak e, kończę, to e, coś mam z obiektywem. Nie wiem, bo ta kamera raz mi spadła i było dobrze, a teraz jak włączam kamerę, to pokazuje mi, że nie może znaleźć obiektywu. E, jak biegałem, no to nie mogło znaleźć, a teraz jak odpalałem, trochę ją poruszałem, no i w sumie się włączyła. Ale powiem wam, że e, słabo to dzisiaj wyszło, naprawdę, bo w ogóle bez założeń. Nie trzymałem założeń, nie miałem epy w nodze w ogóle. E, nawet nie zrobiłem całego treningu, nie zrobiłem cztery razy sześćset, cztery razy czterysta, tylko po trzy razy. I powiem wam, że słabo. No właśnie ostatnio powiem wam, że Eee, ciężko jakoś mam się zebrać, jakoś nie priorytetyzuję tego treningu, tylko gdzieś tam jest rzucony na bok, jak przypomnę sobie, no to jadę albo go robię i no to widać, widać po prostu właśnie o, tak jak dzisiejszy trening wyglądał, nie wyglądał najlepiej. Jest mi smutno w sumie z tego powodu i się wkurwiam, serio jestem zły, bo challenge jest dużo celów w tym roku, a no nie, po, nie poszło. W sumie to jest pierwszy trening, który mi nie poszedł tak naprawdę od, od dawien dawna. Eee, I tak naprawdę ten tydzień traktuję taki też jako bardziej deloadowy, bo w poniedziałek miałem wolne, w środę miałem wolne od biegania i od siłowni, eee, więc może po prostu ten gorszy tydzień potraktuję właśnie jako taki deloadowy, bo ostatnie, ostatnie tygodnie, no tak dwa tygodnie wstecz były e, mocne były te tygodnie, więc tej pracy no było sporo, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt plus osiemdziesiąt dwa plus siedemdziesiąt kilometrów cały czas gdzieś tam biegowo wchodziło, więc może powinienem mm, jakby obrócić trochę piłeczkę. Właśnie okej, Dawid, gorszy tydzień, już może też jesteś zmęczony, czas trochę wyluzować w tym tygodniu, zebrać siły i od nowego tygodnia polecieć dalej. I tak trzeba zrobić, ludzie. Oh, a dzisiaj ta woda jest zabójcza, ale chociaż tak się zrekompensowałem. Oh. Jest mróz, ludzie, na dworze ogólnie, bo no w nocy minus dwa, minus trzy. W dzień przy zerze, więc teraz to jest zima. Chyba tak to się wszystko poprzesuwało, wiecie co? Styczeń jest w sumie najzimniejszym miesiącem w roku, mam wrażenie. Listopad, grudzień tak sobie. No i później od lutego już się zaczyna coraz cieplej. Dzień dłuższy. Postaram się chociaż półtora minuty, bo naprawdę jest mróz chuj. O. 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 Powiem wam, że nie wybijam do tej wody, żeby nie mieć większą odporność. To coś z tych rzeczy. Tylko po to, żeby wzmacniać ten mental. Powiem wam, bieg gdzie poszedł dzisiaj najlepiej. Ale tutaj mogę się odkuć, mogę się odbić. Tak bardzo nie chciałem tu wejść, naprawdę. Człowiek czuje normalnie strach przed takim wejściem. Zimna jest ta woda. Organizm ci mówi, kurwa, stary, nie chcesz tego, nie chcesz tego. I płata ci figla, ale ty mimo wszystko wbijasz i, i stajesz się silniejszy. Wyjdziesz i od razu humor jest lepszy, bo zrobiłeś coś, czego nie chciałeś czegoś zrobić, czy coś, co wbrew woli robisz. Ale zimna jest ta woda. O, dobra. Półtora minuty minęło. Jeszcze trzydzieści sekund chociaż.
Wow! Ale zimno, ale powiem wam chwilę, minutkę dosłownie tak postoję tutaj. Powiem wam, że nie czuję nic teraz. <laughs> Kompletnie. O, jest masakra. Dobra. Zakładam laczki i idę w ciepło, bo... Uff, koniec. Słuchajcie, krótka, krótka opowieść o tym, jak Dave wycisnął dwieście kilo w martwym ciągu dzisiaj. Trochę randomowo. Powiem wam, nawet kamery nie brałem na ten trening, bo mówię, coś przygram, będzie to delikatny taki... Sorry, będzie to taki delikatny trening, e, bardziej taki e, deloadowy. A stwierdziłem, że a, powyciskam jedynki. Zobaczymy, jak silny jestem, zobaczymy, ile wycisnę. No i wiecie, roz, robiłem sobie rozgrzewkowe, wziąłem sto sześćdziesiąt na easy, sto osiemdziesiąt też, bardzo, bardzo spoko siadł to sto osiemdziesiąt, mówię, kurde, jest szansa na te dwieście kilo dzisiaj. Założyłem dwieście kilo i boom! E, zaraz zobaczycie nagranie, bo nagrywałem rolkę, nagrywałem rolkę, nagrywałem stories
Energy, energy. If the energy's right, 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 right. Energy, energy.
i jestem w szoku, bo jeszcze troszeczkę czułem, że te pięć kilo może bym dołożył, więc bardzo fajnie to wygląda. Na dwa miesiące w sumie przed challenge'em muszę dołożyć tylko dwadzieścia kilo. No tylko, tylko albo aż, ale e, naprawdę siłowo bardzo to dobrze wygląda. Biegowo gorzej to wygląda na pewno, bo biegowo jestem gdzieś... E, no jeszcze trochę brakuje, bo czuję, no, że, że brakuje tej szybkości na tym szybszym tempie, bo trzy piętnaście, jak robiłem trzy dwanaście, trzy dziesięć, robiłem te cztery setki, no to te czterysta już było naprawdę mocno. Więc na, jest jeszcze sporo czasu, żeby to zbudować, ale już wiem mniej więcej, na czym się bardziej muszę skupić, czyli na tym bieganiu. Yy, I jestem, jestem zadowolony, jestem naprawdę zadowolony. Normalnie łzy w oczach miałem, bo to mi zawsze tak jara ten, ten sport. I to, że no dwieście kilo to już, to już jest wynik, to jest taki próg przekroczony następny. Yy, powiedziałbym może tak jak sto na ławie, według mnie. Więc naprawdę mega sztos, kurde, naprawdę. Tak jak się dzieje, kitowo czułem, to jestem bardzo z siebie zadowolony. Teraz e, czas na wyżerkę. Kurczak po koreańsku. Zrobiłem e, na podstawie Thermomixa, bo Thermomixa na razie nie mamy. Jest u e, właścicielki, e, ale ponoć wróci do nas, więc jest git. E, ale robiłem no mniej więcej tak samo, nie? Jak z przepisu. Trochę dodałem swoich, swoich rzeczy i pokażę wam to. Tak to się prezentuje. Trochę ryż jest uwalony, bo mi się tak Kurczak położył i ryżyk. Trochę tak ósmej pobudka, nawet chwilę przed, bo jutro w Body Basement prowadzę swój pierwszy bieg, taki grupowy. Zobaczymy też, ile osób będzie, bo dość późno to wszystko zostało dodane i pomyślane, bo w sumie o tym wczoraj pomyślałem. Ale nawet jak jedna osoba będzie, to będę bardzo zadowolony. Dystans pięć kilometrów spokojnym tempem. Ja potem sobie dokończę long runa, czyli zrobię dwadzieścia pięć trzydzieści kilometrów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I fajnie, bo mnie to zmotywuje, że muszę wstać z rana i w sumie o jedenastej godzinie już będę miał po największym treningu tego dnia. Po południu gdzieś sobie zrobimy drugą siłkę i będzie piękny dzień. Pora wejść do wody, ludzie, patrzcie to. No ta woda jest zimna, pełno lodu. Tu jest, jak widzicie, raz, dwa, dwa stopnie ma woda. I to jest morsowanko. Wow! Mega. Ja pierdzielę. A powiem wam, moje ciało teraz mówi tak: Dawid, spierdalaj, wyjdź stąd jak najszybciej, serio. Kurwa, siedzę w tym lodzie i na to patrzę. O, o. Grubo. Z półtora minutki wychodzę, bo... A robię to w sumie po to teraz, żeby się trochę odświeżyć, obudzić, bo zaraz mam naukę, więc chcę się pobudzić fajnie. Już czuję, że kurwa jestem pobudzony. Nie wiem, ile minęło, nie ruszam rękoma, nie chcę niczym ruszać, bo po prostu masakra. Już się, że mnie wszystko tak piecze. Stopy, ręce, sutki, <laughs> wszystko. Co moi mili, jesteśmy, jak widzicie, w najlepszym miejscu, w najlepszym studio treningowym w Body Basement. Robimy trening wieczorny, bo jest po dwu-, po co ja gadałem, po dwudziestej, po siódmej, w sumie za dwadzieścia ósma. Eee, robię sobie plecy i bica, czyli sobie podciąganie, wiosłowanie, e, dwa ćwiczenia na wyciągu i bicka trochę, tak żeby spompować i ten tydzień treningowy będzie zamknięty. Nie chciało mi się trochę szczerze, ale no działam, trzeba robić robotę, nie odpuszczać tych treningów. E, tym bardziej, że to wszystko fajnie do przodu idzie. Zabieram się za... Patrzcie to, widzicie to? Warto. Biorę się za... Czekajcie, może miniaturkę zrobię? Bierzemy się za podciąganie.
Tak to wygląda, wam powiem, z tym podciąganiem, kurde, mam taki problem, jak nieraz robię na dwóch gumach, teraz robię na jednej, widzicie, że te powtórzenia tak wchodzą, bo wchodzą, ale cały czas próbuję znaleźć tą moją technikę, w sensie do tego podciągania, bo teraz zauważyłem, że wiecie, wisząc tak i lekko się odchylając, wtedy jakoś mam więcej siły, nie? Bardziej angażujemy te plecy i dlatego też mi jest tak łatwiej. E, no i tak się powinno pewnie podciągać. No walczymy z tym podciąganiem. Chciałbym chociaż się pięć razy podciągnąć w serii e, bez gumy. To naprawdę było zajebiście. Trzeba pracować nad tym i myślę, że prędzej czy później dojdziemy do tego. Też pewnie to świadczy o słabych rękach może, bo mam kurde teraz sto pięć kilo, tak? E, a te ręce może nie są jakieś super silne. Plecy też. Chociażby wyjście w martwym będzie wczoraj się. A czuję, że mi się te plecki zaczynają pompować po dwóch seriach e, podciągania. Ciśniemy dalej.
Energy, energy. If the energy's right, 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 right. Energy, energy. Right, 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 right. If the energy's right, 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 right. If the energy's right, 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 right. Energy, energy, right, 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 right,
Energy, energy, energy. If the energy's right,
Dobra, moi drodzy, będę pomału kończył ten odcinek. E, wyglądam lekko styrany, ale jestem w sumie. Jest dwudziesta druga dwadzieścia, jeszcze się uczę, tak do dwudziestej trzeciej gdzieś e, i pójdę spać. Jutro praca, nowy tydzień, dużo rzeczy do roboty, bo e, trening i nauka, body basement, bo nauka, treningi moje, treningi w studiu, robota, będzie dużo, to będzie mocny tydzień, ale jestem przygotowany. Teraz były trzy dni wolne, biorę go bez jeńców, trzeba nakurwiać i działać dalej. Nie ma to tamto. Siła idzie do przodu, fajnie to wygląda. dwieście, w ogóle te dwieście kilo, no pokazało mi, pokazało mi, że mam formę, że mam siłę przede wszystkim i się bardzo z tego cieszę. E, to zawsze buduję. Będziemy cisnąć dalej. Widzimy się już niedługo. Widzimy się już niedługo, moi drodzy. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie i widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!